Kiedy z nadzieją wpatruje się w ciebie kilkaset par stęsknionych miłości psich oczu, poczucie bezradności potęguje się do granic wytrzymałości. Chcesz je zabrać ze sobą wszystkie, ale wiesz, że to nie jest możliwe. Serce ci pęka na pół i pierwszą myślą, jaka przychodzi do głowy, jest, jak można im pomóc. Wielkimi krokami zbliża się zima, a oprócz stęsknionych miłości oczu są też brzuszki, które trzeba zapełnić. I my, dziewczyny z Humanitas, postanowiłyśmy o to zadbać. Rozpoczynamy akcję Pełna miska dla schroniska. Dołącz się do nas, nasi bracia mniejsi na to czekają.